Gdy natury wzywa zew, w drogę rusza człowiek zwierz. Biega, skacze, pełznie, człapie, każdy znaczy ślad na mapie. Czasem szlak się przetnie z drogą i zwierzaki przejść nie mogą. Co zachować to logiczne, korytarze ekologiczne. Pomorscy o przyrodę dbają, mądre akcje więc wspierają. Pomorscy o przyrodę dbają, mądre akcje więc wspierają.
Mądre akcje więc wspierają.
Jak co roku na początku listopada tysiące kierowców wsiada do swoich aut, by wyruszyć w Polskę i odwiedzić groby swoich bliskich. Dzień Wszystkich Świętych, a także poprzedzający go okres to czas wzmożonej pracy policjantów. Jak co roku setki mundurowych będą zabezpieczać okolice cmentarzy w ramach akcji Znicz.
Tczewscy policjanci od 31, czyli od czwartku, będą prowadzić akcję Znicz. Będzie ta akcja trwała do 3 listopada. W tym czasie będzie zwiększony nadzór policjantów na drogach. Pamiętajmy, aby w tym czasie nie jeździć na pamięć, słuchać poleceń policjantów wydawanych podczas tych odwiedzin na grobach. Apel do mieszkańców, aby w tym czasie korzystać z komunikacji miejskiej. Jeżeli pojedziemy autobusem, szybciej dotrzemy na te groby. Zwróćmy uwagę podczas parkowania samochodem. Dodatkowo policjanci będą kierować na miejsca wyznaczone, parkingowe, które będą w tym czasie na ulicy Gdańskiej, na Rokickiej oraz też w pobliżu tej ulicy 30 stycznia. Zwracamy się z apelem o swoje bezpieczeństwo, czyli by portfele, saszetki zostawiać w miejscu przy sobie, nie pozostawiać na pomnikach, tak żeby nie tworzyć okazji złodziejowi.
Policjanci podkreślają, żeby w tym okresie unikać pośpiechu, bo to może doprowadzić do tragedii na drodze. Najlepiej też zamienić swój samochód na środki transportu zbiorowego.
Gdy natury wzywa zew, w drogę rusza człowiek zwierz. Biega, skacze, pełznie, człapie, każdy znaczy ślad na mapie. Czasem szlak się przetnie z drogą i zwierzaki przejść nie mogą. Co zachować to logiczne, korytarze ekologiczne. Pomorscy o przyrodę dbają, mądre akcje więc wspierają. Pomorscy o przyrodę dbają, mądre akcje więc wspierają.
Mądre akcje więc wspierają.